Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Lipton-Szymański. Przygotowałem dla Was dzisiaj porównanie trzech kart graficznych. X F X Radeon R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt, Sapphire Radeon R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X, a także GeForce'a G T X dziewięćset siedemdziesiąt w edycji Strix od firmy Asus. Porównamy sobie dzisiaj ich pracę, a więc wydajność, kulturę pracy, pobór mocy i wreszcie ocenię, która z tych kart jest najlepsza w cenie do tysiąca ośmiuset złotych. Zaczynamy z prezentacją wszystkich modeli. Prezentację rozpocznę od przedstawienia Asus GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt z chłodzeniem Strix w wersji O C. To stała bywalczyni naszych testów, często otwierająca zestawienia P C-ów do gier. Model bazujący na rdzeniu NVIDIA G M dwieście cztery wyceniony jest na nieco ponad tysiąc pięćset złotych. Buduje go dwudziestoośmiocentymetrowy laminat, układ chłodzenia składający się z solidnego aluminiowego radiatora, trzech rurek cieplnych i dwóch stu milimetrowych wentylatorów. Karta jest chłodzona półpasywnie, a do jej zasilania potrzeba jedno ośmiopinowej wtyczki P C I Express, co zresztą ma swoje przełożenie na limity mocy tego układu. Jak to mam w zwyczaju, zaraz po prezentacji danej karty informuję Was o jej temperaturach, emitowanym hałasie i poborze mocy. Tak więc rdzeń graficzny G M dwieście cztery podczas gry nagrzewał się do zaledwie sześćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Po wykonaniu overclockingu temperatura układu NVIDIA wzrosła o pięć stopni. Układ chłodzenia w takich warunkach emitował hałas od trzydziestu sześciu do trzydziestu ośmiu decybeli. Całkowity pobór mocy platformy testowej z kartą Asusa nie przekraczał dwustu siedemdziesięciu watów. Najbliższą konkurencję dla GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt stanowi Radeon R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt. Po raz pierwszy na kanale mam przyjemność przedstawić Wam model firmy X F X z chłodzeniem Double Dissipation. Model ten przez długi czas utrzymywał się w naszym sklepie w kwocie nieprzekraczającej tysiąca pięciuset złotych. Przyznam się, że od początku zakochałem się w designie tej karty. Świetne wytłoczenia na osłonie chłodzenia, dwa ładnie połyskujące dziewięćdziesięciomilimetrowe wentylatory, wreszcie rozbudowany układ chłodzenia z odrębnymi radiatorami dla sekcji zasilania i pamięci G D D R pięć. Spójrzcie na tył, backplate wykonany z szlifowanego aluminium. Coś pięknego. Jeśli chodzi o technikalia, karta jest fabrycznie podkręconym modelem trzysta dziewięćdziesiąt, dokładnie o pięćdziesiąt megaherców na rdzeniu Hawaii. Do zasilenia karty niezbędne będzie podpięcie sześcio- i ośmiopinowej wtyczki P C I Express. Jednak to najgłośniejsza i najgorętsza karta graficzna w prezentowanym zestawieniu. Temperatury Hawaii, za które odpowiedzialny był system Ghost Thermal trzy kropka zero, z łatwością przekraczały poziom osiemdziesięciu stopni Celsjusza. W takich warunkach układ chłodzenia emitował hałas rzędu czterdziestu dziewięciu decybeli. To nie karta graficzna, to prawdziwa suszarka, ktoś by pomyślał. Pobór mocy także nie należał do najniższych. Przed O C zamykał się w trzystu pięćdziesięciu watach, po podkręceniu dobijał do prawie trzystu siedemdziesięciu watów.
Najdroższym modelem z całej trójki jest Sapphire Radeon R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X Nitro. To także wersja fabrycznie podkręcona, jednak o zaledwie trzydzieści megaherców na rdzeniu graficznym. Popularnego szafirka buduje ponad trzydziestocentymetrowe P C B z ogromnym systemem chłodzenia Tri-X. Sami zobaczcie, jak prezentuje się ten układ aluminiowych finów i trzech wentylatorów. Duża, zajmująca ponad dwa sloty karta dostępna jest w sprzedaży w kwocie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Karta zasilana jest dwoma wtyczkami P E G sześć plus dwa pin, a na jej rewersie znajdziecie ładnie wyglądający czarno-szary backplate. W trakcie procedury testowej rdzeń graficzny Hawaii osiągał maksymalną temperaturę siedemdziesięciu dwóch stopni Celsjusza. Wzrost taktowań R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X spowodował, że karta swoją temperaturą dobijała do poziomu siedemdziesięciu pięciu stopni. Układ chłodzenia Tri-X jest wyraźnie słyszalny pod obciążeniem, w trakcie którego emituje hałas w przedziale od czterdziestu jeden do czterdziestu czterech decybeli. Zapotrzebowanie na moc Nitro nie wykraczało poza trzysta osiemdziesiąt pięć watów.
Moi kochani, czas na podsumowanie, czyli to, co lubię najbardziej. Trzy karty graficzne na stole i jakże trzy różne modele G P U. Abstrahując już od ich kultury pracy, to chciałbym zwrócić uwagę na dwa takie pojedynki. Po pierwsze G T X dziewięćset siedemdziesiąt kontra R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt, a po drugie te dwie karty graficzne versus R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X. No dobra, na początek może ten pierwszy pojedynek, wręcz zażarta walka A M D z Nvidią o ten rynek kart graficznych do tysiąca pięciuset złotych. Który model wybrać? Czy zielonkiego jak trawa G T X dziewięćset siedemdziesiąt trzy, czerwonego, o proszę zobaczyć tutaj czerwonego, niczym wulkan rozgrzany Radeona R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X. Wielokrotnie mówiłem Wam o tym, że te karty graficzne tasują się w testach wydajności. To widać po wykresach i po tych liczbach, które prezentowałem Wam w dzisiejszym materiale. Ciężko ocenić, która z kart graficznych jest tak naprawdę wydajniejsza. No może po wykonaniu overclockingu. Wtedy NVIDIA sporo zyskuje, a traci A M D. Ale co jeśli porównamy sobie wydajność na przestrzeni kilku miesięcy bądź nawet kilku lat układów NVIDIA i A M D? No nie jest tajemnicą Poliszynela, że układy NVIDIA tracą na rzecz właśnie A M D w kolejnych edycjach gier, w coraz nowszych tytułach. Dlaczego tracą? Bo okazuje się, że architektury wcześniejsze kart są tak mocno wyżyłowane, że nie obsługują one w takim stopniu gier jak nowe generacje kart graficznych. Sytuacja z Keplerem i Fermi, no chyba już o tym każdy wie, że w przypadku tych starszych kart graficznych widać słabnącą wydajność, ale ona nie słabnie ze względu na sterowniki, a głównie na to, że architektura przestaje nadrabiać w porównaniu z tą nowszą, na przykład e, z Maxwellem, który jest dzisiaj na topie. Co będzie przy Pascalu, tego nie wiem. Może się okazać, że ten Maxwell na dzień dobry jest tak wyżyłowany, wejdą nowe technologie, wejdzie nowe wykorzystywanie jednostek S M i o dziwo Pascal będzie zyskiwał, a z kolei powolutku Maxwell będzie tracił. Tego nie wiemy. W przypadku A M D jest sprawa prostsza, bo cały czas rozwijana jest od kilku lat architektura G C N. Ja nie chcę za bardzo chwalić tej architektury, jakby wychwalać ją pod niebiosa, ale faktem jest, że te odgrzewane kotlety naprawdę sobie nieźle radzą. Oczywiście otrzymują usprawnienia w kolejnych edycjach, w kolejnych architekturach, kompresja przy pamięci, e, lepsze teselatory. Z tym wszystkim się zgadzam, ale mimo wszystko w przypadku NVIDII mówimy tutaj o dużych stratach wydajności. W przypadku A M D o znacznie mniejszych lub w ogóle nikłych.
I tym tematem zamknąłbym dyskusję o R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt i G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na temat tych dwóch kart graficznych, którą wybrać, to zerknijcie do poprzednich moich materiałów. Tam powiedziałem już wszystko. Natomiast dzisiaj warto dyskusję przekierować na inne tematy. Właśnie na tematy słabnącej wydajności na GeForce'ach w kolejnych edycjach architektury, może na D X dwanaście, może na Vulcana. W ciągu kilku miesięcy sytuacja na rynku kart graficznych może się znacząco zmienić. Zobaczymy, czy to będzie prawdą. A teraz przejdziemy sobie do porównania R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X. Czy w ogóle warto tę kartę zainteresować się jeszcze na końcu dwudziestoośmionanometrowej przygody z kartami graficznymi. Radeon R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X od firmy Sapphire. Czy warto wybrać tę kartę graficzną za tysiąc osiemset złotych? E, jeśli spojrzycie sobie na ceny kart graficznych w tym przedziale od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy dwustu złotych, to zobaczycie, że ten model idealnie wpisuje się w przedział tej kwoty. tysiąc osiemset złotych. Tak naprawdę nie ma on żadnej konkurencji, bo żeby kupić wydajniejszą kartę graficzną, trzeba dopłacić co najmniej trzysta złotych. Żeby wziąć tańszy model, no to zaoszczędza się na tym trzysta złotych. Czyli zobaczcie, mamy trzysta tu, trzysta tam. Tak mniej więcej mówię, e, o tych modelach, które się sprzedają, są najpopularniejsze w tych budżetach tysiąca pięciuset i dwóch tysięcy stu, dwóch tysięcy dwustu złotych. trzysta dziewięćdziesiąt X. Ile zyskujecie nad tymi dwoma modelami? No około pięć do dziesięciu procent do wydajności. Jeden powie, że to dużo, drugi powie, że to mało. No, co osoba, to inny werdykt. E, natomiast ja muszę powiedzieć, że jest to karta graficzna idealna dla osoby, która nie podkręca modelu G P U, bo Sapphire jest już mocno wykręcony i na samym O C niewiele zyskacie, a jeżeli coś zyskacie, to kosztem poboru mocy, kultury pracy, czyli będzie to model niestety, ale dość mocno wdający się, e, użytkownikowi w słuch. E, dlatego też polecam ten model karty graficznej osobom, które nie mogą dopłacić do wydajniejszego modelu, na przykład R dziewięć Nano i G T X dziewięćset osiemdziesiąt, a nie chcą brać karty tańszej i słabszej. To jest Radeona R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt i G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Także ten model właśnie polecam osobom, które mają tysiąc osiemset złotych na zakup karty, chcą kupić w tej kwocie najwydajniejszą kartę graficzną, a alternatywy po prostu w tej kwocie brak do tej karty graficznej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. To już wszystko. Do zobaczenia w następnym materiale moreleTV. Mówił Lipton. Pa, pa!